A więc witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Szuki, a dzisiaj zagramy w Age of Tanks. Słuchajcie widzowie, jesteśmy już żołnierzami. Pamiętacie ze zeszłego odcinka na pewno, że zdobyliśmy żołnierzy, dokładnie. I teraz będziemy pieli się jak najwyżej, ponieważ naszym celem na pewno w dzisiejszym odcinku będzie odblokowanie nowej osi czasu, dokładnie, więc koniecznie zostańcie do końca, zostawcie lajka oraz napiszcie komentarz, a ja zaczynam bitwę. No i dobra widzowie, jak widzicie, jesteśmy naszymi żołnierzami, produkujemy jak najwięcej jedzenia w ogóle. Wow, ej, spoko, spoko. Dobra, zobaczymy jak teraz nam pójdzie, dlatego że wystawię teraz jednego żołnierza i, i reszta to będą karabiny. Dokładnie, wow, ej, to był mega dobry pomysł w ogóle, patrzcie, patrzcie. O co tu chodzi? Normalnie idą do przodu. Normalnie idą do przodu i w miarę, w miarę se dają, dają radę chłopaki. Dokładnie. Strzelajcie, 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 dobra. Rozwalcie, rozwalcie, szybko! Rozwalcie! Dobra, udało się na szczęście. O kurczaki, udało się na szczęście, ale czołg! No tak, zapomniałem, że tu czołg jest, który może nas zniszczyć. O nie, o nie, kompletnie o tym zapomniałem. No cóż, dobra, lecimy, lecimy, rozwalcie, rozwalcie ile dacie, ile dacie, ile dacie radę. No mieliście rozwalić ile dacie radę, ale widzę, że nie daliście zbytnio rady. No nieważne. Próbuj, próbuj, próbuj. Czołg, uwaga, czołg, nie, <laughs> czołg nas rozwali chyba, no. Rozwali nas, rozwali nas. Tak, rozwalił nas. Dobra widzowie, jak widzicie, uzbierałem już monety, możemy kupić sobie czołg. Dokładnie, kupujemy sobie czołg. O kurczaki, dobra, dobra, ale zanim odpalimy ten czołg, oczywiście na początku weźmiemy wezwanie, dokładnie, wezwanie, oczywiście, jak milutko i śrubka tak samo milutko, bardzo fajnie, potrzebujemy jeszcze na przykład kawałek pizzy, albo, albo saperkę, albo kość, albo rękawicę bokserską i wtedy będzie idealnie, no ale dobra, lecimy dalej. Dobra widzowie, jestem już na miejscu, czekam na moich przeciwników, dokładnie, wzywam po prostu za chwilę czołg, chcę zobaczyć jak ten czołg rozwali wszystkich ich żołnierzy, dokładnie, to jest, to jest mój cel, to jest mój cel dzisiejszy. Mam nadzieję, że się uda. Okej, wystawiam dywizję pancerną. Wow, jakie to jest potężne, jakie to jest potężne, zobaczcie, zobaczcie, kilka czołgów, a co one potrafią? Potrafią bardzo dużo, co jest, zobaczcie, <laughs> czołgi normalnie rozwalają ich, co to ma być? Dobra, armia czołgów, wystrzeliwujemy jak najwięcej czołgistów po prostu. O właśnie, o właśnie, walcie w nich, walcie w nich moje czołgi, dokładnie, idealnie, tak jest, strzelajcie czym tylko macie. Wystawiam kolejne czołgi oczywiście, żeby jak najszybciej rozwalić tamtych, dokładnie. Najlepsze jest to, że te czołgi potrafią naprawdę w bardzo dobry sposób sobie radzą teraz tutaj, zobaczcie. Ich czołgi wystawione, a moje i tak w nich strzelają i koniec, wygraliśmy! Tak! No i siemano, ej, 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 co, co to jest? Przepraszam bardzo, co, co tutaj jest? Ej, ja się trochę teraz cykam w sumie, bo zobaczcie, co tu się co tu się wydarzyło zupełnie. Dlaczego tak się stało w ogóle? O co tu chodzi? Dobra, będziemy za chwilę chyba walczyć z, z, kosmi z, kosmita z kosmitami po prostu.
Mhm, dokładnie. Zobaczmy, ile kosztuje rewolucja. dziesięć milionów? dziesięć milionów i bierzemy erę ze Star Warsów. Era gwiazd, era gwiazdowa. Ej, fajnie, fajne to będzie. Dobra, spróbujemy, spróbujemy. Próbujmy z nimi zawalczyć jak równy z równym. Ej, on ma miecz świetlny! Czemu on ma miecz świetlny? Co jest? Co jest? Nie! Dobra, walnij w niego, walnij w niego. Zobaczymy, czy zadamy mu jakiekolwiek obrażenia. Udało się. Ej, dwieście, dwieście ileś tysięcy za takiego jednego czubka? Ale ekstra! Dobra, rozwalcie, rozwalcie, rozwalcie. Oj, ten laserowy, o, dobra, dobra, jednak się udało w fajny sposób ich tutaj zagościć, więc fajnie. Strzel, strzel, strzelajcie! Strzelajcie, please, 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 please. Dasz radę? Dasz radę? Dasz radę? Jeszcze tutaj, pyk, czołgista. Dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze, strzelaj w nich! Strzelaj w nich! Dobra, udało się, ale... Czy to jest Kylo Ren? O co chodzi? Dlaczego tu przyszedł Kylo Ren w ogóle? Dobra, kosa kontra, kontra miecz świetlny, to, to nie miało prawa się udać. Dobra, widzowie, nie ma na co czekać, ewoluujemy po prostu. Jest ewolucja, jest ewolucja i jesteśmy już w erze gwiezdnej. Dokładnie, dokładnie, mamy erę gwiezdną. A tu jest jakaś linia czasu. Aha, aha, czyli wszystkie epoki muszę pokonać. Czyli teraz muszę tym oto szturmowcem zaatakować e, jas jaskiniowców. <laughs> Co jest? Na, na serio, na serio, dobra. Umiejętności rozwijamy? Oczywiście, że tak. Okej, i tutaj mamy ulepszenie, super. Na zero przecinek osiem sekundy będą, będą walczyć. No ale dobra, zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Czekamy na szturmowca. Ej, obstawiajcie, czy wystarczy jeden szturmowiec, aby zabić wszystkich. Na pewno, na pewno chyba tak. Dobra, wystawiam mojego super żołnierza z mieczem świetlnym i niech rozwali te czołgi. Niech roz... <laughs> Patrzcie na to, to jest aż smutne. To jest aż smutne, słuchajcie. O tak, o sobie robimy pyk. Oni mu zabierają całe, całe nic dosłownie, dosłownie, całe, <laughs> całe nic. Co jest? Dobra, rozwal. <laughs> Co jest? Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, widzowie, idziemy dalej, musimy znów złapać monety jakiekolwiek, jakiekolwiek monetki, dosłownie, bo, no bo ci farmerzy i w ogóle wszystko to jest takie słabe teraz, dlatego że my mamy naprawdę mocnych, mocnych gości w ogóle, no bo zobaczcie, idziemy teraz sobie na tych farmerów, ci farmerzy po prostu są na hita, po hicie, po hicie dostają i, i, i ich nie ma po prostu. Ej, ej, no tak, tak nie powinno być, dosłownie tak nie powinno być. Spali im wioskę, spali im wioskę tym mieczem świetlnym, naprawdę, a nie, na trzy hity aż ich ma. <laughs> Ale, ale nie mogli wygrać. Dobra, wszyscy też myśl, zastanawiali się pewnie nad erą grecką, no ale sami widzicie, co tu się dzieje. Era grecka, no to jest po prostu must have, który musimy zrobić po prostu. No niech podejdzie bliżej, podejdź bliżej. Mi, ja i tak z tobą wygram. Jeszcze nawet ci dam zamrożenie na chwilę i lecimy. Lecimy z nimi. I na, hi- <laughs> i na hita każdego, co jest?
Okej, okej, to, to już nie mają szans, nie mają raczej szans. O, Leonidas na hita też jest zdejmowany, co jest? Okej. O, jednak jeszcze próbowali, ale, ale nie wyszło. Dobra, jak nie era renesansu, to chyba już nic nie zatrzyma naszych żołnierzy. Dokładnie, era renesansu, mają takie szabelki. <laughs> Ej, aż mi się przypomniało, jak oni wyglądają, co jest, dobra, nieważne, nieważne, rozwalamy ich, rozwalamy ich jak najszybciej, widzowie, lecimy. <laughs> Co jest? Co tu się dzieje? Roz, no rozwalcie ich, rozwalcie ich jak najszybciej. Strzelają w nas, strzelają. Ej, ciekawe, czy oni nas zabiją. Ej, to jest możliwe! To jest naprawdę możliwe! Zabili nam! Zabili nam wojownika, co jest? Nie! Nie, wojowniku, musisz przetrwać to, musisz to przetrwać. No nie wierzę, że przegramy z nimi, co? Rozwal! Co tu się dzieje? Co jest? Ja nie mam czym walczyć! Nie, nie, proszę, proszę, proszę nie, proszę nie! Co jest? Zostałem pokonany! Nie! Pokonali mnie! Nie, no ja po prostu nie wierzę. Dobra, robię produkcję żywności jak najszybszą, po prostu. Dok- <laughs> Dokładnie, ej, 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 co tu się w ogóle dzieje? Zobaczcie, jaka, jaka produkcja żywności tu jest zupełnie. Co jest? Dobra, mamy pięćset zdrówka, okej, fajnie. Dobra, idziemy się bić, idziemy się z nimi bić, teraz o wiele szybciej złapiemy tych szturmowców, dokładnie. No dobra, to podejdźcie, próbujemy jeszcze raz z wami. Dobra, wystawiam trzech szturmowców, dobra, oni już załatwią sprawę raczej, oni już raczej załatwią sprawę, ale wiecie co? Ja im jeszcze dam, ja im jeszcze dam trochę tych szturmowców, niech idą, niech idą i niech rozwalają ich po prostu, dokładnie, patrzcie. Patrzcie! Siemaneczko, siemaneczko, proszę, proszę, rozwalcie to, rozwalcie to, no natychmiast, dziękuję, dziękuję bardzo. Kurczę, kosztuje to cztery mili-, cztery miliony aż kosztuje, to ja zanim tam dojdę, to jeszcze długo, długa droga przede mną, słuchajcie widzowie, ale to nic, to nic, my sobie i tak damy radę, o, już idą, idą już żołnierze, oh no. Dobra, uważajcie na żołnierzy, uważajcie na żołnierzy, powoli, powoli, bo powoli, ale musimy z nimi wygrać. Dobra, wystawiam szturmowców naprzód! Ej, oni, <laughs> o, teraz jest fajnie, teraz to ja jestem szturmowcem, a ty jesteś żołnierzem, dokładnie. Lecimy z nimi, lecimy z nimi, let's go! O, ała, ała, nie, nie, nie strzelajcie tak, nie strzelajcie, bo to boli, bo to mega boli, co to ma być w ogóle? Dobra, ja tu coś zebrałem, zebrałem jakichś tam ludzi, więc git. Zobaczymy, ilu szturmowców jest potrzeba, aby zatrzymać tą armię, armię ludzi w sumie, bo to jest taka armia normalna już, bez kitu. Oni są już normalni tacy, ale dobra, posiekamy ich, posiekamy ich normalnie. Ale ich siekamy! Dobra, sieknij, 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 jeszcze raz. Uwaga! Uwaga, strzelajcie szybko, szybko, szybko. Dobra, udało się. Udało się. Okej, okej, żyjemy. Żyjemy, jako, jako tako żyjemy. Dobrze, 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 dobrze. Oj, oj, oj.
Co to było? Dobra, zatrzymajmy ich na chwilę. Okej, okej, okej. Dobra, uwaga, uwaga, uwaga! Startujemy! Startujemy szybko! Szturmowcy, nie dajcie się! Nie dajcie się szybko! Szybko, rozwalcie ich, rozwalcie ich, dobra. Rozwalimy ich raczej. Tak! Rozwalili ich! Rozwalili ich! I teraz ostatni żołnierz został, dosłownie, już koniec! Nie mają już wojska! Nie mają już wojska, widzowie, lecimy na nich, let's go! Let's go! No i siemaneczko. Dobra, czas na Gwiezdne Wojny dosłownie, tylko zanim to, a nie, nie możemy ich, nie możemy! Oh no! Dobra, no to zobaczymy w taki sposób po prostu. Dokładnie, i lecimy, lecimy się bić, lecimy się bić, słuchajcie. Ej, ale szybko leci to mięsko! Jej! Jej, let's go! Lecimy, lecimy z tym mięskiem, dokładnie, jak najwięcej mięska, żeby po prostu do nich po prostu się rzucić, dokładnie. Zaraz się na nich rzucimy i wygramy, dokładnie, let's go! No nie, o kurczaczki, mamy przekichane, przekichane mamy chyba, dokładnie, uwaga, Lord Sithów ma nas na hi hita, na hita. Dokładnie. Dobra, czas kupić potężnych żołnierzy, dokładnie, lecimy z naszymi żołnierzami, let's go, let's go, walczymy do końca, słuchajcie, walczymy do końca. Oj, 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 nie! <laughs> No nie! Dobra, widzowie, bierzemy sobie kolejne wezwanie. Okej, mamy wezwanie, mamy kosteczkę, kosteczkę i możemy ulepszyć. Let's go, wszystkie jednostki obrażeń, dodatkowe obrażenia. Let's go, let's go, lecimy, lecimy dalej. Okej, mamy siedem milionów w ogóle, to może coś tutaj ulepszymy, czy nie ulepszamy, tylko mm, zastanawiam się. Dobra, ulepszamy mimo wszystko, bo czemu by nie, czemu by nie? Ja ufam moim żołnierzom, że dadzą sobie radę. No to co, lecimy z nimi, lecimy z nimi szybciutko, musimy wezwać żołnierzy. Żołnierze są bardzo ważni tutaj, więc na pewno ich wezwiemy. Dokładnie, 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 dokładnie. Uwaga, uwaga, trzeba będzie wystawić kolejne jednostki żołnierzy, wojowników, dokładnie. Let's go, let's go, zestrzelić ich wszystkich, zestrzelicie ich wszystkich, dokładnie. Dobrze, tak jest, w taki sposób możemy walczyć teraz. Okej, okej, let's go. Strzelajcie w niego, strzelajcie w Kylo Rena, szybko. Okej, udało się. Jako tako, ale się udało. Dobrze, dobrze, dobrze. Strzel, jeszcze raz. Strzelajcie, strzelajcie w nich. Szybciutko strzelajcie, strzelajcie. Okej, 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 let's go. Szybko, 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 jeszcze może, może się coś uda, może się coś uda. Może tak, może tak. Może jednak nie. Dobra, koniec tego dobrego. Bierzemy Kylo Rena, władca, władca gwiazd zupełnie. O co tu chodzi? Nie wiem, ale dobra, lecimy. Jeszcze ulepszę sobie w ogóle dokładnie, ulepszyłem sobie zdrowie, zdrowie bazowe, więc let's go! Dobra, ale szybko to leci. Dobra, biorę Kylo Rena teraz następnego. Dokładnie, Kylo Ren będzie mega dobrą opcją. Ale poczekajmy, poczekajmy, zbierzmy ekipę w ogóle, zbierzmy ekipę, zobaczymy jak nam, jak nam to pójdzie po prostu.
Kylo Rena i szturmowca strzelającego. Super! Wow, dobrze, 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 dobrze. Kylo Ren, biegniesz na nich. Rozwal ich. Ro- wow, rozwala ich dosyć dobrze. Strzelaj w niego. Okej, okej, nie jest źle, słuchajcie, nie jest źle. Kylo Ren dosyć mocno ich zatrzymał w ogóle, więc to jest bardzo dobre. Ale chyba, oj, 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 chyba niestety tak, tak to bywa czasami. Rozwalili mi Kylo Rena, no cóż. Dobra, ale spokojnie, bo mam... Mogę mieć dwóch Kylo Renów w ogóle. Dobra, a zróbmy takie coś. Zróbmy takie coś. Dokładnie! Wow, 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 dobrze, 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 dobrze. I Kylo Ren kontra Kylo Ren, tylko żeby w niego strzelamy. W jego Kylo, Kylo Rena się strzela, dokładnie. Wow, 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 ale super. Idzie Kylo Ren kontra Kylo Ren, ale mamy właśnie, mamy w zapas ludzi, którzy będą strzelać tego drugiego Kylo Rena. Bardzo dobrze, jeszcze. Idealnie, idealnie, rozwalaj, rozwalaj Kylo Ren. I mamy ich bazę już. Jesteśmy pod ich bazą? Ej, ale super! Już nie mają, idziemy szybciutko wystawić kolejne jednostki! Do przodu, do przodu, do przodu! I dziękujemy, rozwaliliśmy ich bazę, let's go! Okej, widzowie, mamy tutaj już naprawdę sporo, sporo tych żołnierzy. Dokładnie, mamy dwadzieścia dwa miliony, dokładnie. Co z tego zrobimy jeszcze nie wiem, ale dobra, wezwanie. I rękawica bokserska, a to oznacza dodatkowe obrażenia, dokładnie, wszystkie jednostki obrażeń plus jedenaście procent. Naprawdę, to jest mega super. Okej, okej, skoro tak to poszło. Ej, w ogóle mamy dwadzieścia dwa miliony, czy ja muszę to wydać, czy nie? Da, lecimy w podróż, lecimy w podróż, zobaczymy, może nie stracę. Era dinoz... A, st- straciłem. Straciłem wszystko, no nie! Era dinozaurów, co to jest w ogóle? Ej, wejdźmy w to, wejdźmy w to i zobaczmy, jak to wy... Jak to wygląda? Raptor, okej, okej, okej. I zobaczcie, mogę tutaj... Okej, a to jest kopalnia klejnotów. Da, wejdźmy w to, zobaczmy, o co chodzi w tym. Zobaczmy, o co w tym chodzi. Będziemy kopać klejnoty tutaj, jadą tutaj, jadą tutaj nasi przeciwnicy, okej, okej, let's go. Dobra, zobaczymy, jak naszym pójdzie. Liczę na nich, że pójdzie im znakomicie, dokładnie, dokładnie, let's go, let's go, let's go. Nagroda to jest aż pięćdziesiąt tych, to, to się opłaca, to się mega opłaca. Ale ekstra, ale ekstra i wygraliśmy. pięćdziesiąt klejnotów za takie coś, okej, i jeszcze, jeszcze raz chcę, jeszcze raz chcę. Dobra, uwaga, uwaga, idą kolejni, kolejni przeciwnicy idą. Dobra, uwaga, spokojnie, spokojnie, uzbierajmy sobie trochę tego mięska, żeby na spokojnie do nich podejść i wtedy ich rozwalimy, dokładnie, jeszcze ich zatrzymajmy na chwilę. Nie da się, nie da się ich zatrzymać, ale scam, ale mnie oskamowali teraz. O kurczaki, bez kitu, ale scam wleciał. Co to ma być? Z klejnotów? Dokładnie, jakoś tak? Ej, o co chodzi? Dobra, wygraliśmy. Mamy to, słuchajcie, ale ekstra. I teraz możemy sobie oczywiście zrobić wezwanie. Dobra, wezwanie jest, okej. Możemy zacząć bitwę, ale dopiero w następnym odcinku, widzowie. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, no to zostawcie teraz łapeczkę w górę, napiszcie jakiś ciekawy komentarz oraz zostawcie suba, aby nie pominąć kolejnych materiałów z Age of Tanks. Dobra, no to co? Trzymajcie się i cześć!